Siemano, witajcie na kanale MATMAX. Dzisiaj Wam przedstawiam znowu moje auto Zafira B jeden dziewięć silnik, dwa tysiące szósty rok. Po zakupie około miesiąca czasu yy, zauważyłem, że zaczęło wyciekać płyn ze wspomagania. Yy, objawiało to się, zaczęło to się objawiać no, między innymi wyciekiem yy, yy, oleju hydraulicznego ze wspomagania tu od strony drążków. Później zaczęło to się narastać coraz bardziej, w początku dolewałem ten olej hydrauliczny. Później zaczęło tracić wspomaganie i generalnie stało się na tym, że wspomaganie już całkowicie zginęło. Wlewanie oleju skutkuje od razu wylaniem się oleju przez, tutaj przez drążki. I uwaga, ja już zdjąłem tą maglownicę, nie będę Wam pokazywał dokładnie, znaczy pokażę Wam, ile trzeba zdemontować elementów. Jak się dowiedziałem, ile kosztuje wymiana takiej maglownicy, to mówię, kurde, mam kanał, jakieś klucze mam i dam sobie radę ogólnie. No i zobaczcie, jest maglownica i uwaga, taka ciekawostka, jeśli ktoś zdecydował się na regenerowaną maglownicę, bo y, auto dostałem z fakturą, y, właśnie dostałem fakturę, że maglownica była zmieniana, znaczy regenerowana, wyjęta, włożona, zregenerowana, koszt to dwa i pół tysiąca złotych. Już nie wiem, czy z vatem, czy nie z vatem, no ale taka faktura była z warsztatu. Generalnie maglownica, no wiadomo, ma tam jakieś tam trochę kurzyku, ale wygląda nieźle. Tu wewnątrz te całe pałąki nie są zardzewiałe. Z jednej, jak i z drugiej strony, ale leje się, dosłownie się leje, jak to się właśnie rusza, to e, e, pokazuje się płyn, ale tutaj dużo tego oleju jest. E, I co teraz? I stwierdziłem, kurde, no znowu regenerować za te, nie wiem, pięćset czy osiemset złotych maglownicę, dwa lata pojeździć i znowu ją wymieniać, to stwierdziłem, że może lepiej będzie zainwestować w używaną maglownicę, która nie ciekła do końca, no i tak została, że tak powiem, mi sprzedana. I słuchajcie, zapłaciłem za maglownicę dwieście złotych. No nie powiem, że roboty to jest w chuj. Jest roboty, nie powiem. Jest trochę kombinacji. No wiadomo, no musicie zdemontować sanki. Sanki są dość ciężkie. Ja mam takiego bałwanka na ciśnienie, więc sobie tam trochę ułatwiłem robotę.
No i teraz przejdźmy tak, a widzicie, tutaj zdemontowałem pompę hydrauliczną, elektrohydrauliczną. Zdemontowałem również, bo miałem wyciek z chłodnicy oleju, dokładnie olej się sączył po bloku i stwierdziłem, dobra, jest tyle roboty, dojście jest marne, pasowałoby by też to zrobić. Przy okazji wymiana poduszki tylnej, bo tam coś tam coś hałasowało właśnie przy gaszeniu silnika, jakiś taki hałas, to stwierdziłem, że poduszka chyba już dogorywa. No, jak widzicie, o, podemontowana od dołu, z jednej jak i z drugiej strony. Tutaj przechodzimy niżej, mam taki kanałek z ledami, fajna sprawa. No, odpinacie tą kostkę, tą co widzicie, to jest od pompy elektrohydraulicznej. No i co? Tutaj widzicie, mam wyciek, muszę zdemontować jeszcze miskę, bo cieknie z tego y, czujnika poziomu oleju. Kurwa, coś mi skapnęło. A, woda, dobra. No jakoś coś, jakiś baran urwał wcześniej śrubę, ale trzymało się na dwóch i było ok. Jeszcze mam wyciek, jak widzicie, z, z kompresora klimatyzacji. Niestety najgorsza opcja <laughs> to właśnie rozszczelniony kompresor i będę musiał zwalać czynnik, prawdopodobnie ściągać chłodnicę wody, chłodnicę, no tutaj, żeby dostać się od góry do, do tej śruby. No i zdemontować kompresor, na wypompować czynnik, ale generalnie klima działa i na razie niech tak zostanie. No, nawet nie wiem, czy coś nie hałasowało, więc to prędzej czy później będzie to do roboty. No a przechodzimy dalej. Jest, jest puszczony olej właśnie przez tą, między innymi dlatego, że ściągałem tą chłodniczkę oleju, spuszczona jest woda. No jak widzicie tutaj, o, te sanki, kurwy, już nie, inaczej to nie powiem. No miało być tak pięknie, za auto dałem siedem i pół tysiąca. Miało być do jazdy. Mówię, dobra, diesel, nie diesel. A, zobaczcie ten cały drążek, ściągałem łączniki te plastikowe, powyłaziły kuly, kule. No i generalnie zamówiłem, już mamy te łączniki już stalowe. To będę odkręcał, demontował. No i dobra, teraz przechodzimy tutaj, tu fajnie to widać. O, zobaczcie sobie, zaraz bliżej wam pokażę. W ogóle do tego też będę film tak, no, nagrywam dla was, dla siebie, żebym w przyszłości wiedział, ile ro-, roboty zrobiłem, a naprawdę roboty jest dużo. Jak widzicie, mamy tutaj już zdemontowaną chłodniczkę oleju, tak jak wam pokazywałem. Tak zastanawiałem się właśnie, czy demontować ten rozrusznik. Generalnie rozrusznik działa, ale mówię, dobra, jest tyle roboty zrobione. Teraz go jechać regenerować, czy tam coś w nim sprawdzać, skoro tam generalnie kręci, jest dobrze, to może nie ma sensu.
To ty Mateusz sam do siebie gadasz, czy co?
Film nagrywam.
A.
Film nagrywam, bo ten. Dla potomnych, żeby było.
Na C P N nie będziesz jechał?
Ja już byłem.
Byłeś teraz?
No byłem, no.
O kur...
dwadzieścia minut temu, może pół godziny.
Fajnie.
Jak coś to mam do fajki.
Co?
Mam tu fajki jak coś.
No to pożycz mi pięć, jak kupiłeś nowe, to jutro ci oddam.
Yy, zaraz, gdzie mam? Tu gdzieś chyba na... Na zewnątrz.
Pożycz mi pięć, to jutro ci oddam. A wyjąłeś, no. To rozlałeś takie same?
No, mają no takie same.
Pięć wezmę i pięć ci oddam.
Dobra. Nie wiem, jeszcze tak, chłodniczkę oleju zdemontowałem, bo mówię, tam jest jakiś wyciek. Mówię, no chuj, jest dobre dojście. Już do chłodniczki to już zamontuję. Ale prawdopodobnie ciekło tutaj, z uszczelniacza tego.
A, masz.
I obciekało, obciekało.
Pięć.
Dobra, dobra.
Dwa, cztery, pięć.
Co za różnica. No i tam, nie wiem, poczyszczę wszystko ten. Tu opuściłem, no i jeszcze te styki od rozrusznika chcę wyczyścić.
A, no też trzeba.
Bo już takie zaśniedziałe trochę ten.
A, aha.
On taki trochę podrdzewiały jest. No.
Ale co tam, nieraz łapał, a nieraz go miałeś złapać, czy co?
Znaczy miałem tak, takie coś, że kręci, kręci i nagle go tak. A później przekręcał i wykręci.
Aha, no to wyczyścić styki, może coś się łączyło. Już!
Ale wyczyszczę, wyczyszczę te masy, ten prąd, te, te, te przejścia. Bo mówię, nie daj Boże, w, w trasie by rozrusznik trach, to było przesrane. No bo na taką samą. No. Może, może będzie. Dobra. No jak widzicie, o, mam wyciek oleju. Po krótkiej przerwie wracam. Mamy tutaj wyciek oleju, spod chłodniczki oleju. Dokładnie wydaje mi się, że to z tego wyższego przejścia. Nie wiem, czy będzie widać to. Tak. No, czekaj, nie włączę latarki, kurde. Nie, nie włączę. Tutaj mamy jedno, a drugie jest troszeczkę wyżej. Z takim przedłużeniem. I tam prawdopodobnie ciekło. No i tak wyczyszczę styki od rozrusznika, bo widać jak wygląda, ale może jeszcze po lata. Pewnie będę musiał sanek demontować do rozrusznika. Nie wiem, nie demontowałem w tym modelu. No i co? Demontujemy miskę. Prawdopodobnie będę musiał odkręcić tak, śruby tutaj, tutaj, tutaj. Tam z, z, z tyłu jest jakaś, nie, tam jest gdzieś jakaś łapka, tam też trzeba odkręcić. No i śruby wszystkie podemontować, odkleić miskę. No i tak do smoka się dostaniemy. To nagram jeszcze kolejne wideo, później to wszystko połączę w całości. Jeszcze w chuj roboty. No to czołem, do następnego wideo.